Błogosławieni męczennicy podlascy, których Bóg dał naszym czasom za patronów i orędowników w codziennych naszych potrzebach. Przychodzimy do Was, aby prosić o wstawiennictwo u Boga, którego ukochali bezgranicznie w całym swoim życiu, a zwłaszcza w godzinie męczeństwa. Wy, którzyście własną krwią przypieczętowali przymierze miłości z Chrystusem i Jego Kościołem, uproście nam u Boga łaskę żywej wiary, niegasnącej nadziei i żarliwej miłości. Niech przykład waszego męstwa w wierze i oddania Chrystusowi i Jego Kościołowi pobudza nas do lepszego życia. Potężni nasi orędownicy i patroni, przyjmijcie naszą modlitwę i uproście nam przed Bożym Majestatem to, o co sami nie ośmielamy się Boga prosić. Sprawcie też, abyśmy wpatrzeni w przykład niezłomnej wierności Bogu rozpalili nasze serce pragnieniem wiernego kroczenia drogą Jego przykazań. Opiekujcie się nami nie tylko teraz, ale i w godzinie naszej śmierci. Amen.